I pisze dalej, pozwól dziecku grzeszyć i radośnie dążyć do poprawy. I to jest instytucjonalnie rzecz biorąc coś przeciwnego w stosunku do większości instytucji, które znam, które za przekroczenie zasad karzą ostro i karzą, bym powiedział, indywidualnie. Nie, źle zrobiłeś, ale ty taki jesteś albo ty taka jesteś, bo ty robisz tak i tak. Nie, ja tylko robię tak od czasu do czasu. To jest ta postawa, której Korczak bronił rękami i nogami. Tak, że dzieci zachowują się jakoś, ale to nie znaczy, że jakieś są. Nawet więcej, mówi Korczak. Nawet jeżeli jakieś są, to w moim wychowawcy, ale też dyrektora, w moim wychowawcy i dyrektora interesie nie jest zmienianie tych dzieci, bo ja ich nie zmienię. Jak Korczak obrazowo się, w końcu pisarz, wyrażał, łopuch pozostanie łopuchem, brzoza brzozą. Tak? Dzieci jakieś są. Moim obowiązkiem jest im zapewnić pewne warunki, ale nie zmiana. Moim obowiązkiem, mówi dalej nawet, nie jest zastanawianie się nad tym, co one zrobią z tym, co tu dostały po wyjściu na przykład z domu sierot. Nie. Zrobią z tym, co się stanie, co się wydarzy. Moim obowiązkiem jest zadbanie o to, co jest tu i teraz. O relacje i o jakby regulację. Kolejna rzecz w sądzie koleżeńskim. Naturalność właśnie problemów i konfliktów. Nie to, że problem czy konflikt jest czymś, co się nie powinno wydarzać. Nie. Ono się wydarza i będzie się wydarzać. I bardzo dobrze, niech się wydarza. Pytanie tylko, jak z tego skorzystamy. I na to pewną odpowiedź daje właśnie sąd koleżeński. Dalej, regulamin domu sierot. To jest, słuchajcie, dokument dla mnie wstrząsający i no też tak się za bardzo pasjami nie rozczytuję w regulaminach, ale jedyny regulamin funkcjonowania jakiejś instytucji, który jest nienormatywny. On nie określa, jaki ma być członek tej instytucji. Przeglądałem ten regulamin kilkakrotnie z wielkim zdumieniem. Usiłowałem znaleźć tam sformułowania, które znacie z wielu regulaminów. Na przykład uczeń powinien być pilny, nie robić tego, robić to. Nie ma tam takich sformułowań w regulaminie domu sierot, ale są za to dwa sformułowania, które no myślę, że nie jedną osobę zarządzającą mogą przyprawić o dreszcze. To znaczy punkt 6c. Dzieci winne są posłuszeństwo prawom obowiązującym, nie osobom personelu. Personel winien te prawa znać i stosować się do nich. I dalej. Kolejna niesamowitość. Wszelkie ulgi i wyjątkowe koncesje otrzymać można wyłącznie drogą podań do samorządu wychowańców. Pierwsza rzecz, nie wobec osoby, a wobec prawa jestem posłuszny. Druga rzecz, mogę być wyjątkiem.
Trudno mi jest znaleźć regulamin funkcjonowania społeczności, który sankcjonuje istnienie wyjątków. Tu to jest. Dalej punkt 10. Dyrektor Domu Sierot, czyli on sam, Janusz Korczak, i naczelna wychowawczyni, czyli Stefania Wilczyńska, odpowiadają przed zarządem i komisją opiekuńczą za całokształt opieki nad powierzonymi im dziećmi. I zakończenie. Przed dziećmi odpowiadają za ścisłe przestrzeganie obowiązujących praw. Odpowiadają przed dziećmi. Proszę mi znaleźć regulamin jakiejkolwiek instytucji opiekuńczej, wychowawczej, edukacyjnej, w której jest napisane, że zarządzający za cokolwiek odpowiada przed dziećmi. Tu to jest. Znaczy bardzo się będę cieszył, jak znajdziecie, ale to może być kłopotliwe. Nie jaki jesteś, ale co powinieneś robić, jak działać, jakich granic się pilnować, a jakie powinieneś przestrzegać, jakie możesz przekraczać. To jest jakby ważne w tym regulaminie. Ten regulamin jest opisem instytucji i jakby warunków funkcjonowania w domu sierot, ale nie tego, jaki powinien być w nim człowiek. Instytucja korczakowska. To taki kłopotliwy punkt, bo tu można byłoby, wiecie, do jutra siedzieć i o tym opowiadać, ale to, co mi się wydaje najważniejsze. Korczak nie koncentruje się na jednostce, nie koncentruje się na pojedynczym dziecku czy wychowawcy, nie operuje w kategoriach winy albo bardziej winy. On się koncentruje na relacjach między ludźmi i na sytuacjach, które między nimi powstają. To jest najważniejsze. Sytuacje, a nie to, kto jakiś jest. I od razu wam zdradzę, to mój autorski pomysł, z którego jestem dumny, co? Istnieje wyraźna według mnie analogia między tym, jak funkcjonował Korczakowski Dom Sierot, a jak funkcjonowało więzienie, eksperymentalne więzienie Filipa Zimbardo w Uniwersytecie Stanforda. Nie wiem, czy wszyscy pamiętacie, ale to jest ten eksperyment więzienny, w którym losowo podzielono ludzi na strażników i więźniów. Okazało się, że sytuacja wywarła na nich taką presję, że rzeczywiście jakby poszli za tą rolą. Korczak zrobił coś bardzo podobnego, tylko z odwrotnym wektorem. Nie w stronę jakby wykluwania zła, tak? Ale w stronę generowania dobra. Operując właśnie sytuacją, instytucją, operując tym, jak ludzie mają się do siebie, jakie granice powinni przestrzegać, jakich umów. To był bardzo skomplikowany system i tak jak mówię, eksperymentalny, ale się powiódł. To kolejny zresztą powód, dla którego proponuję, żeby traktować te instytucje korczakowskie właśnie jako pewien rodzaj eksperymentu. I teraz mała niespodzianka, dość świeża. Mój przyjaciel, z którym wspólnie prowadzimy fundację, <clears throat> dr Bartosz Pieliński, który wykłada w Instytucie Polityki Społecznej na Uniwerku Warszawskim. Ja go skutecznie infekowałem Korczakiem od pewnego czasu i to przyniosło dobre owoce. Mianowicie Bartek Pewnego razu przeczytał Jak kochać dziecko. Wszystkie 4 części. Polecam, byście mieli. Wakacje są, można. I doznał wstrząsu. Dzwonił do mnie, rozdygotany, mówiąc, że to po prostu jest niesamowite, to jest w ogóle, on w ogóle w to nie wierzy, ponieważ to, co on tam wyczytał, zapis funkcjonowania tych instytucji, bardzo dobrze zgrywa się z tym, co o istnieniu samorządnych wspólnot mówi się we współczesnej polityce społecznej, we współczesnej myśli dotyczącej samorządności. A to właśnie przykład. Bartek zajmuje się dwojgiem noblistów. Niestety ta pani już zmarła, niedawno zresztą. Elinor Ostrom dostała Nagrodę Nobla z ekonomii 5 lat temu. Zajmowała się mniej więcej tym, czyli regułami zarządzania dobrem wspólnym. Jak to zrobić, żeby ludzie, którzy sami zarządzają jakimś dobrem, zarządzali nim optymalnie. Nie okradali się wzajemnie, tylko tyle zyskiwali, co wkładali, bez nadzoru z zewnątrz. Tak? Czyli bez jakiegoś, prawda, kata, który tam im mówi, co mają robić. I wymyśliła różnie, jest podawane od 6 do 10 reguł, tych 6 jest zdaniem Bartka najważniejszych. Wymyśliła właśnie po zbadaniu wielu set społeczności samozarządzających się. Badała, słuchajcie, społeczności robotników, społeczności niemalże pierwotne albo wprost pierwotne. Szukała pewnych reguł wspólnych w różnych społecznościach i żeby znaleźć odpowiedź na pytanie, jakie są spełnione warunki, żeby te społeczności optymalnie same sobą zarządzały. I okazuje się, że to, co Korczak wymyślił lat temu 100, wpisuje się w to, co ona teraz, no, kilka lat temu wskazała czy opisała. Czyli on wtedy, na poły intuicyjnie, ale nie tylko, nie zapominajmy, że on był jednak badaczem, tak, był lekarzem, był również jakby bardzo miał rozwinięty zmysł teoretyczny, czyli na poły intuicyjnie, a na poły świadomie odkrył pewne reguły i zastosował je, a ona teraz je opisała. Jakie to są reguły? Jasna definicja granic. Kto jest, a kto nie jest członkiem danej społeczności. Bardzo to było u Korczaka jasne, nie tylko na zewnątrz, w sensie, że dzieci były członkami domu sierot, ale również wewnątrz. Te miana obywatelskie, o których wam mówiłem, też wyznaczały bardzo jasne granice. Druga, koszty i korzyści. Ile muszę wnieść do wspólnoty, żeby z niej odpowiednio dużo wziąć? To też było bardzo dobrze regulowane, na przykład w postaci dyżurów. Pracuję na rzecz społeczności. Za to otrzymuję nie tylko jakby czysty korytarz na przykład, ale również tak zwane pocztówki pamiątkowe.
Nie jako nagrodę, ale jako pamiątkę właśnie. To jest bardzo ważne rozróżnienie. Pamiątkę, że dobrze pracowałem. Nagrodą jest dla mnie praca, nie pocztówka. Trzecia, wspólne określanie reguł. Dokładnie tak. To robiły dzieci w domu sierot. Po to była Rada Samorządowa. Dzieci proponowały i mogły modyfikować reguły, którym podlegały. Kolejna rzecz, monitorowanie dotrzymywania zasad. Jak najbardziej. Byli na przykład dyżurni piętrowi, którzy pilnowali tego, jak funkcjonowali, jak sprawowali się dyżurni od poszczególnych zadań. Oprócz tego istniała gazeta, w której opisywano jakby całe bieżące życie domu sierot, która też służyła jakby jawności, nazywaniu, komunikowaniu i monitorowaniu. I oczywiście był też sąd koleżeński. Stopniowanie sankcji, czyli wszyscy mają świadomość, że za złamanie danych zasad obowiązują pewne stopniowane sankcje i to też było ideą sądu koleżeńskiego, o tym za moment. I wreszcie rozwiązywanie konfliktów i tu znowu sąd koleżeński się kłania. Wszystkie te zasady współcześnie, jak widzicie, 2009 rok, jakby uznawane czy dyskutowane, wtedy u Korczaka zaistniały. Tym kamieniem węgielnym, rzeczywiście jednym z przynajmniej trzech podstawowych, był sąd koleżeński. Teraz jak on działał? Może cofnijmy się do tego slajdu, żeby... O. Sąd koleżeński polegał na tym, był oparty, o może od tego zacznijmy, był oparty o paragrafy, które zaproponował Korczak. Spisał Korczak, ale też we współpracy z dziećmi, tak? Znaczy w dopytywaniu się z dziećmi. Tego się co prawda możemy domyślać, że tak było, nie mamy na to jasnych przekazów, ale z innych źródeł wiemy, że mnóstwo innych rzeczy konsultował z dziećmi, w tym książkę na przykład Kajtuś Czarodziej, gdzie jest to expressis verbis napisane, tak? Że a to przeczytałem takiemu chłopcu i on powiedział, że to on się tego za bardzo boi, to ja tego nie piszę, to wykreśliłem. Więc tego też możemy się tutaj domyślać. Paragrafów jest 109. 100 jest jakby pojedynczo, czyli 1, 2, 3 i tak dalej, do setki, a potem zaczynają się paragrafy 100, 200, 300 i tak do 1000. I teraz uwaga, te paragrafy do setki to są paragrafy, właściwie do 99, to są paragrafy uniewinniające. To są paragrafy, które nie szukają, nie usiłują wskazywać winnego lub sprawcy. One tłumaczą, dlaczego zaszło jakieś zajście. Są tam w tych 99 paragrafach są wymyślone różne okoliczności sytuacyjne właśnie, mówiliśmy o tym przed chwilą, które powodują, że ktoś mógł się zachować tak, a nie inaczej. Na przykład ktoś uderzył kogoś, ponieważ jest od niedawna w naszym domu i jeszcze nie rozumie idei porządku bez kar.
Ktoś uderzył kogoś, ponieważ ta druga osoba go przezwała. Ktoś zrobił coś, ponieważ miał zły dzień. Bo na przykład dostał smutny list z domu. Ktoś i tak dalej, i tak dalej. To są uwzględniane okoliczności, które spowodowały, że coś się wydarzyło, ale nie wskazywanie, że ktoś jest winny lub nie. To jest orzekanie o sytuacji. Wina zaczyna się od paragrafu 100. Paragraf 100 głosi po prostu, że sąd uznaje kogoś winnym. Tylko tyle. Ale dalej, kolejne paragrafy też nie dążą w stronę ten jest winny, ten jest paskudny, a ten jest fajny. Nie. Kolejne paragrafy mówią tylko tyle. Sąd uważa, że zrobiłeś źle. Prosi, żebyś się poprawił. Sąd jest przekonany, że zrobiłeś źle. Żąda, żebyś się poprawił. Zrobiłeś źle. Twoje nazwisko pojawi się na tablicy ogłoszeń z wyrokami sądowymi. Zrobiłeś źle, twoje nazwisko pojawia się w gazecie sądowej. Zrobiłeś źle, idziemy do twojej rodziny, żeby ją powiadomić, że jeżeli dalej będziesz tak robił, to możesz zostać usunięty z domu sierot. Robisz źle, to wiesz co? Kolejny paragraf. Dajemy ci tydzień odpoczynku. Przez tydzień nie wolno cię podać do sądu. Nikt nie może cię o nic podać do sądu, choćbyś nie wiadomo co robił. Bo może się opamiętasz, może zobaczysz, może tego ci potrzeba. Paragraf 900 wreszcie, przedostatni. Jesteś na progu usunięcia z domu sierot, ale jeżeli znajdzie się osoba, która weźmie za ciebie odpowiedzialność i zaopiekuje się tobą, będzie twoim opiekunem na przeciąg, w tej chwili nie pamiętam, chyba miesiąca, to nie zostaniesz usunięty. I wreszcie paragraf 1000, wydalenie z domu sierot. To się wydarzyło kilka razy w 30-letniej, nawet nie wiem dokładnie ile, może 4, w 30-letniej historii domu sierot to wydalenie. A zatem konstrukcja, tak, tych paragrafów Sądu Koleżeńskiego jest tutaj kluczowa, bo ona nie orzeka o winie, a określa pewne okoliczności. Sama procedura teraz podejmowania decyzji była taka. Dziecko mogło podawało drugie dziecko do sądu. Pisało na karteczce, podaję Mośka do sądu za to, że na przykład, nie wiem, napluł mi do zupy. I przyczepiało karteczkę do tablicy ogólnodostępnej. Tę karteczkę zdejmował dorosły sekretarz i wpisywał sprawę do zeszytu spraw. Następnie szedł i przepytywał strony, wyjaśniał okoliczności zajścia. Pytał jedną stronę i drugą. Pytał świadków, jeżeli była taka konieczność, jeżeli coś było niejasne. W ten sposób powstawał krótki jakby protokół sprawy. Takich spraw w domu sierot było bardzo dużo. Wyłaniano skład sędziowski przez losowanie. Losowano 5 dzieci. Przy czym ważne jest, że w domu sierot były dzieci od lat 7 do 14, czyli w składzie sędziowskim mogły być również dzieci siedmioletnie. Ważna rzecz, nie losowano spośród tych dzieci, które miały sprawę w zeszłym tygodniu, po to, żeby unikać ewentualnych konfliktów interesów. Korczak pisał O sądzie, co Igor Newerly, jego sekretarz, po prostu nie był w stanie tego zrozumieć. Sąd nie jest sprawiedliwością, ale do sprawiedliwości dążyć powinien. I tego Newerly nie był w stanie, ale jak to nie jest sprawiedliwość? Jest taka anegdota, Newerly był jego sekretarzem i stenografem. Korczak mu podyktował to zdanie. Sąd nie jest sprawiedliwością, ale do sprawiedliwości dążyć powinien. A Newerly przeczytał, sąd jest sprawiedliwością, ale do... I tu się zaciął, bo mu się nie zgadzało. I mówi, to kiepski ze mnie stenograf, przeoczyłem? Nie. A on mówi, a Korczak mówi, nie, no to oznacza, że pisze pan myśląc. Nie pisze pan po prostu tego, co pan usłyszał, tylko przetrawił to pan, ale rzeczywiście było to trudne dla niego do zrozumienia, jak to sąd nie jest sprawiedliwością. Korczak mówi nie. Mówi więcej, sędziowie mają prawo karać za czyny, które sami popełniają. Tak? Wtedy, kiedy są sędziami, to oni, to jakby, to jest ich rola, tak? Wtedy mają prawo karać za czyny, których sami nie popełniają. Ale wyrok wydany kłamliwie to hańba, mówi Korczak. Dziecko podaje drugie dziecko do sądu, to wędruje do zeszytu sekretarza, mamy protokół sprawy, który wędruje do pięcioosobowego składu sędziowskiego. Piątka dzieci mogła sądzić maksimum 50 spraw. Wydaje nam się to dużo, ale dzieci były świetnie już jakby obznajomione z paragrafami sądu koleżeńskiego. Te rozstrzygnięcia zapadały za zamkniętymi drzwiami. Zbierała się piątka sędziów, kładła przed sobą 50 protokołów i rozstrzygała, dając każdej sprawie odpowiedni paragraf. Był też bardzo taki zabawny paragraf trzeci, który mówił: sąd zrzeka się sądzenia, bo nie wie, jak było. I tu jest taka anegdota, jak jeden chłopiec, który robił zadanie z matematyki i tak próbował z jednej, z drugiej, z trzeciej i mu nie szło, to odsunął kartkę i mówi, daję mu paragraf trzeci. Tak? Więc to też pokazuje, do jakiego stopnia dzieci miały rzeczywiście to uwewnętrznione. I od takiego orzeczenia sądu koleżeńskiego była możliwość apelacji. Jeżeli ktoś nie był zadowolony z wyroku, no to zazwyczaj dotyczyło wyroków tych powyżej setki. I ten system działał poprawnie przez 30 lat. I to chciałbym podkreślić z całą mocą, dlatego że łatwo jest pójść jakby w coś takiego, że nie, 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 to bez sensu, przecież dzieci tak nie robią. Może nie robią, ale tu robiły. Tak? I tu wrócę jeszcze raz do wątku eksperymentu. To jest eksperyment. I to tylko oznacza, że kopiowanie tego wzoru, to samo, co powiedział Korczak, tak po prostu, tak, wziąć, wytnij, jak to się mówi? Kopiuj wklej, dziękuję, kopiuj wklej, to nie zadziała z pewnością. Dlatego, że to, co jest pod spodem, tak, to jakby podglebie, ta baza tego, na czym sąd koleżeński mógł się oprzeć, to jest osobna, ogromna jakby praca stworzenia takich instytucji, które zapewniają tego rodzaju zaufanie wzajemne wśród dzieci, ale również między dziećmi a dorosłymi.
I tu ważna rzecz. Korczak rok po wprowadzeniu sądu koleżeńskiego, czyli w roku 1913, stwierdził, że to nie działa. Znaczy, że dzieci po prostu nie chcą z tego korzystać. I potraktował to nie jako opór, tak, wobec niego, nie jako osobisty jakiś przytyk. Potraktował to w ten sposób, że najwyraźniej w tym mechanizmie jest coś, co przeszkadza dzieciom to zaakceptować. Zawiesił funkcjonowanie sądu koleżeńskiego, przyjrzał się funkcjonowaniu i wprowadził kilka zmian, w tym jedną niesłychanie ważną. Możliwość podawania do sądu koleżeńskiego również dorosłych. Kiedy to wprowadził, okazało się, że wszystko zagrało. Dzieci to zaakceptowały. Tej równości wobec prawa właśnie im było trzeba. Tego im brakowało. I to się doskonale zgadza z takim moim doświadczeniem. Ja kiedyś podczas prowadzenia warsztatów w gimnazjum zapytałem klasę, która uchodziła za najgorszą w szkole, a pewnie była najlepsza, tylko była mocno nieposłuszna. Zapytałem, gdybyście mogli zmienić coś w szkole, to co by to było? Co byście zmienili? Jak możecie sobie wyobrazić, no przecież to tak, można sobie wyobrażać setki rzeczy. A oni powiedzieli, zaczęli. No ja to bym chciał, że jak mamy zapisane w statucie, że można robić, nie pamiętam, 3 kartkówki tygodniowo i 2 klasówki, to żeby się nauczyciele tego trzymali. Bo oni to czasami robią tak, że mamy 6 klasówek i po prostu, no jak chcemy to zmienić, no to i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie wyobrazić, tak? Taka prosta rzecz, ale właśnie od tego oni zaczęli. Druga rzecz, jeżeli nam nie wolno wychodzić ze szkoły podczas przerwy do sklepu, to dlaczego im wolno? Dlaczego oni wychodzą? Ale samo mówienie w ten sposób, tak? Miałem taką okazję, miałem takie okazje, sama rozmowa w ten sposób z gronem nauczycielskim już wywołuje bardzo duży opór, tak? Znaczy jako pewnik, czy jako założenie przyjmuje się jako coś naturalnego, że oni i my mamy różne prawa, tak? Korczak przyjmował inne założenie i być może z tego bierze się sukces instytucji korczakowskich. Jeszcze jedna rzecz. Zakłady. To chcę wam powiedzieć, bo to jest, myślę, że może być użyteczne. Zakłady korczakowskie służyły nie grupie, a jednostce. Polegały na tym, że jeżeli dziecko chciało się poprawić, to miało taką możliwość instytucjonalnie przewidzianą. Instytucja zakładów. Przyjmijmy, że dziecko przeklina. Nie chciałoby tyle przeklinać. Przychodziło do Korczaka lub wychowawcy. Wyobraźmy sobie, że to Korczak to bardziej takie łatwiej można sobie wyobrazić, patrząc na niego. I mówiło, a bo panie doktorze, ja za dużo przeklinam. No i teraz odpowiedź, którą można było sobie wymyślić wychowawcy jest, no to przestań. Albo no to przeklinaj mniej. Ale Korczak pytał, a ile razy przeklinasz?
Dziecko było w ten sposób samo siebie zmuszało do policzenia. Więc liczyło, liczyło, no na przykład 50 razy w ciągu tygodnia. Świetnie. A ile chciałbyś przeklinać? Jak myślicie, jaka była odpowiedź nowicjusza? W ogóle, no właśnie. A Korczak mówił, nie dasz rady. Znaczy jak chcesz, to spróbuj, ale nie dasz rady. To wymyśl sobie, ile byś chciał. No to on wtedy myślał, no 30. No i świetnie. Zakład było 2 cukierki. Ale tu, podobnie jak przy pocztówkach pamiątkowych, nie chodziło o cukierki, ale cukierki były bardzo ważne. Tak? Cukierki były dowodem na to, że dałem radę. Albo w drugą stronę, bo jak dziecko przegrało, to ono dawało 2 cukierki. I teraz dziecko przychodziło po tygodniu i kolejna niesłychanie ważna rzecz. Nikt nie sprawdzał, nie weryfikował, czy ono mówi prawdę. Przyjmowano z pełnym zaufaniem to, co dziecko mówiło. Ta procedura zakładów podobna jest do rozmowy coachingowej, dlatego że jest to seria pytań, w których nie ma krztyny oceny. Tak? Osoba dorosła czy osoba przyjmująca zakład jest właściwie tylko na jakimś rodzaju notariusza, tak? I takiego weryfikatora zamierzeń dziecka. Świetnie się ten mechanizm sprawdzał w instytucjach korczakowskich. To tyle. Dziękuję bardzo.
Chciałem Państwu powiedzieć, że dzisiejsza obecność pana kuratora, bardzo ciekawa debata wcześniejsza z Witkiem i z Marcinem, który będzie u nas w sobotę. I wreszcie to, co tu się pojawiło, uzmysłowiło mi, że to jest absolutnie niesłychane, że my potrafimy opowiadać o Korczaku jako na przykład fascynującym zjawisku tak bardzo nam bliskim, a tak mało o tym wiemy. Że rzeczywiście o tym fenomenie słyszymy, że to jest jakoś tak to jest, ale o co naprawdę chodzi, to niewiele. Tu rzeczywiście namówiliśmy się na taką rozmowę pogłębioną dotyczącą tego sądu koleżeńskiego, a tutaj te metody związane z tym, w jaki sposób wychowawcy, jakie sposoby wymyślili wychowawcy, żeby z dziećmi rozwiązywać konflikty, a nade wszystko uczyć ich odpowiedzialności za swoje i nie tylko swoje sprawy, to jest coś, co chyba szkole rzeczywiście jest potrzebne. I też dojrzewała w nas taka świadomość, że jeszcze to jedno ważne, powiedziałbym taki ruch, który chcemy uruchomić, czyli taki kongres jednak mediatorów szkolnych, żeby zobaczyć, jak te metody działają. Powinniśmy inaczej o tym myśleć, nie na zasadzie takiej strukturalno-technologicznej, tylko na zasadzie właśnie poobserwowania, jak to z przeszłości różne metody działały, kto jakie metody stosuje, bo jest mnóstwo wychowawców, nauczycieli, mediatorów, którzy mają swoje sposoby i mało jest okazji, żeby o tym porozmawiać. Bardzo chcę podziękować. Namawiamy się na tą współpracę i to chyba bardzo bliską, bo rzeczywiście po co wyważać otwarte drzwi, skoro tak fajnie zostało to wszystko przeglądnięte. Z jedną rzeczą się nie zgadzam i stawiam to jako coś, co być może do następnego spotkania może nam towarzyszyć jako pewien element sporu. Mianowicie nie uważam, że tego nie można zastosować na zasadzie kopii wklej. Stawiam tezę, że może co by było, gdyby było, gdyby sprawdzić, gdyby zastosować to, bo Rzeczywiście trzeba być wizjonerem, żeby wymyślić taki sposób jak orzekanie bez ustalania właśnie jakby jeszcze wcześniej, bo my się wstrzymujemy jako mediatorzy w momencie, gdy ustalona jest, czy jest wina, czy jej nie ma w postępowaniach karnych. A tutaj nawet tego nie ma, tu jest kwestia rzetelnej diagnozy, która jest uświęcona jakąś wspólną decyzją. I tak wymieniliśmy się w przerwie, że geniusz z kolei Augusta Comte'a, gdyby połączyć z dorobkiem Janusza Korczaka, byłaby z tego ciekawa jakiś wspólny ciekawy efekt, ale o tym to jeszcze pewnie będziemy mówili. Dzisiaj zaplanowaliśmy na 18 spotkanie, my sobie to spotkanie zrobimy, to znaczy chcielibyśmy porozmawiać o takich niezwykłych historiach, które może się zdarzyły w mediacjach, które pokazują, chcielibyśmy Państwu pokazać, że celem mediacji nie jest ugoda bądź brak ugody, tylko pokazać ich taki wymiar pogłębiony. Jeśli ktoś z Państwa zechce zostać na takie pół godzinki, to zapraszamy. Bardzo, Wojtku, Ci dziękuję. Mieliśmy okazję przejść na ty. Mam nadzieję też, że jakoś te bliższe relacje zostaną tu nawiązane. Rzeczywiście to jest to, o co nam chodziło przy Kongresie Mediatorów Rodzinnych, abyśmy mieli czas na taką rozmowę, do takiej rozmowy i aktywnego Państwa udziału zapraszam również jutro. Jeśli Państwo macie jakieś pytania, bardzo proszę. Ktoś z Państwa może chce coś powiedzieć? O.